I jeżeli my dzisiaj nie będziemy w stanie obronić granic, to tak naprawdę spotkamy się z, z problemami, z którymi dzisiaj boryka się Szwecja, która nie chce słyszeć ani jednym już imigrancie.
Witam serdecznie widzów Patriotycznego Podkarpacia. Dziś naszym gościem jest profesor Andrzej Zapałowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa międzynarodowego.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy dziś na temat ostatnich wydarzeń w Afganistanie oraz ich skutków dla mieszkańców Europy. I pierwsze takie moje pytanie, panie profesorze, większość osób zapewne zastanawia się, jak to jest możliwe, że po dwudziestu latach obecności sił NATO, głównie amerykańskich, w Afganistanie, został on w tak ekspresowym tempie przejęty przez talibów po ewakuacji żołnierzy. Co poszło nie tak?
No, przede wszystkim należy się zapytać, jakie w rzeczywistości były cele Stanów Zjednoczonych w Afganistanie. Bo na pewno, jak podkreślają politycy amerykańscy, nie było wprowadzanie demokracji. W ogóle wprowadzanie demokracji, pełnej demokracji znanej nam z Europy w krajach muzułmańskich jest niemożliwe, bo sama religia dominująca, tym bardziej w krajach o fundamentalnej religii, ona w ogóle wyklucza po prostu to, że można wprowadzić ustrój demokratyczny. To jest jakby pierwsza rzecz. Generalnie myślę, że Afganistan, który w oficjalnej retoryce był podawany jako jedno z państw, z którego oddziaływano czy przygotowywano terrorystów, którzy uderzyli w Stanach Zjednoczonych, był dla Ameryki obszarem, który otaczał, można powiedzieć, Iran. Iran, który od lat był problemem Stanów Zjednoczonych, problemem żelaznego sojusznika Stanów Zjednoczonych po stronie w świecie arabskim, czyli Arabii Saudyjskiej, jako kraj szyicki, który propagował pewne wartości. No i przede wszystkim Iran, który jest promotorem, mecenasem, organizatorem w ogóle Hamasu, czyli głównych sił, można powiedzieć, arabskich, które walczą z Izraelem i dążą do upadku Izraela. Więc tutaj Afganistan był tym obszarem. Oczywiście przy okazji chciano zmienić oblicze tego kraju na bardziej świecki kraj. Żeby do takich procesów doszło, to podejrzewam, że misja Amerykanów by musiała przynajmniej jedno stulecie trwać, żeby trwale zmienić tam jakby percepcję społeczeństwa, sposób zachowywania się, system wartości. Jak zresztą mówi wielu oficerów Polskich, którzy służyli w Afganistanie, oni tak naprawdę nie byli nigdy pewni tej armii, z którą współpracowano, z którą Amerykanie tworzyli, czyli armii afgańskiej. Więc tych, można powiedzieć, problemów, dlaczego tak się stało, jest wiele. Ja bym tutaj jeszcze zwrócił uwagę na dwa fakty. Mianowicie w Katarze od dwa tysiące dwudziestego roku Amerykanie prowadzili pośrednie negocjacje z talibami i już dawali sygnał półtorej roku temu, że będą chcieli się wycofać. To jest jakby pierwsza rzecz. Równocześnie takie decyzje i takie rozmowy trwają w Iraku, czyli od kwietnia Amerykanie się wycofują z tego obszaru. I moim zdaniem, nie wiem, tego pewnie się szybko nie dowiemy, chodziło tam w dużym stopniu o to, że jeżeli Amerykanie wycofają się z Afganistanu, to w tym momencie muszą po prostu chcieli wykorzystać talibów do tego, żeby zdestabilizowali północny Kaukaz, czyli Dagestan, Czeczenię, Inguszetię i w Rosji, i być może trochę Ujgurów w Chinach. I co ciekawe, Amerykanie zaczęli, że tak powiem, bardziej intensywnie się wycofywać od czerwca. Na początku lipca talibowie udają się do Moskwy. Dochodzi tam do rozmów na szczeblu ministra do spraw Afganistanu w Rosji i po dwóch tygodniach jadą do Pekinu i rozmawiają z ministrem spraw zagranicznych Chin. I po tym następuje bardzo szybka ofensywa talibów, i, którzy tak naprawdę nie mają zasobów operacji wywiadowczych, ponieważ to jest, to jest bardzo prosta armia, bez dużego zaplecza w technikach satelitarnych i innych. I na pewno, żeby przeprowadzić tak szybką ofensywę, jaką przeprowadzono, moim zdaniem któreś z państw istotnych mocarstw musiało wspierać ich poprzez dane wywiadowcze.
Mhm. I tutaj pojawia się też takie pytanie, czy po tych wydarzeniach wciąż możemy mówić o tym, że obecność armii amerykańskiej na terenie jakiegokolwiek kraju może być dla niego gwarantem bezpieczeństwa?
Nie, nigdy takiej gwarancji nie ma, bo my musimy pamiętać, że polityka jest to, są to interesy wyrażane bardzo często za pomocą armii, wojska. Wojsko zawsze stoi na straży interesów wielkich mocarstw i zawsze tak było. Zawsze było gwarantem tego. I, i, i jeżeli przypomnimy sobie, co Amerykanie, jak Amerykanie posta- pozostawili południowo-Wietnamczyk, armię południowo-wietnamską w latach sześćdziesiątych. To, to, to widać. W dwa tysiące dziewiętnastym pozostawili tak Kurdów na pastwę Turków. Tutaj mamy kolejny przykład. Żeby armia amerykańska gdzieś interweniowała, coś gwarantowała, poświęcała się, Stany Zjednoczone muszą mieć w tym interes i polityczny, i gospodarczy.
Hmm? Tutaj obecnie docierają do nas takie niepokojące informacje o dużej liczbie imigrantów, głównie z Iraku i właśnie Afganistanu, koczujących na granicy Polski z Białorusią. W jaki sposób dostali się do Białorusi i dlaczego właśnie tam?
No przede wszystkim to jest konsekwencja polskiej błędnej polityki w stosunku do Białorusi przez ostatnie dekady, ponieważ myśmy chcieli demokratyzacji polityki, sytuacji społecznej na Białorusi, kiedy tak naprawdę z Białorusią nigdy nie mieliśmy jakichś napiętych stosunków, jakichś ostrych relacji. Trzeba pamiętać, że na Białorusi oficjalnie mieszka czterysta tysięcy, a nieoficjalnie około miliona. Co dziesiąty mieszkaniec Białorusi to jest Polak i to jest sytuacja wprost tragiczna, bo chcąc nie chcąc, część Polaków na Białorusi musi występować przeciwko Polsce, pracując w różnych instytucjach bądź też resortach siłowych. I, i, to, i to jest olbrzymi błąd polskiego rządu, jeżeli chodzi o to. Tutaj oczywiście Łukaszenka wykorzystał ludność, ludność jako pewnego rodzaju broń, która destabilizuje. Dzisiaj wojny nie prowadzi się tylko czysto militarnie. Kiedyś nazywano te formy wojnami pośrednimi, wojnami buntowniczymi. Od dekady ukryło się takie powiedzenko wojny hybrydowe, które zdobyło niezwykłą popularność. Ale tak naprawdę chodzi o to, żeby próbować zdestabilizować państwa bez używania realnej siły. Więc Łukaszenko transportem lotniczym przerzuca na swoje terytorium, głównie z Iraku, tą ludność. Przecież ta ludność nie dotarła tutaj, te grupy afgańskie, po upadku Afganistanu, po wyjściu Amerykanów, <laughs> ponieważ nie ma takiej możliwości, no chyba że mieliby własne jakieś środki transportu lotniczego. No więc tutaj ta presja, która trwa realnie od czerwca, gdzie na Litwę dostało się ponad cztery tysiące nielegalnych imigrantów, Także pewna ilość na Łotwę i, i, i na kierunku polskim. Ja myślę, że to jest problem polityczny, dla nas problem wizerunkowy, ale w rzeczywistości ten potencjał, który Łukaszenka może wykorzystać w ten sposób, na razie ja maksymalnie szacuję do kilkunastu tysięcy nielegalnych imigrantów.
Co i tak wydaje się być bardzo dużą liczbą, tak naprawdę. I tutaj też pojawia się takie pytanie, czy nasz kraj jest odpowiednio przygotowany do obrony tej zewnętrznej granicy Unii Europejskiej przed takim niekontrolowanym napływem imigrantów?
Absolutnie nie. Nasz system ochrony granic jest to system, który polega tylko o, na informowaniu o przekroczeniu granicy i wtedy podejmuje się działania w zakresie przechwycenia tych osób, które przekroczyły granicę. Nie mamy w ogóle systemu, który uniemożliwia przekroczenie granicy. To jest po pierwsze. Polacy od dwa tysiące piętnastego roku wspomagali Straż Graniczną w Macedonii czy też na Węgrzech, i gdzie wybudowano płoty. Macedonia już w dwa tysiące piętnastym roku wybudowała płoty i to podwójne na granicy z Grecją. Tak samo Węgrzy na granicy z Serbią wybudowali prawie sto siedemdziesiąt kilometrów płotu i są przygotowani od dwa tysiące piętnastego roku do budowy płotów na granicy z Rumunią. Trzeba powiedzieć, że około bodajże dwudziestokilometrowy płot na granicy ze Słowenią wybudowała Austria, czyli płot wewnątrz już Unii. Po tym Słowenia podjęła decyzję, że, naj, na, że na najbardziej newralgicznych granicach z Chorwacją także powstaną płoty. Płoty postawiła Bułgaria na granicy z Turcją i Grecja także na granicy z Turcją. Czyli widzimy tutaj, że wiele państw wie o tym, że nie może dopuścić do jakby przerzucenia nielegalnych imigrantów przez granicę. I teraz, jeżeli się zastanowimy, jaki potencjał ma nasza Straż Graniczna, około trzynastu tysięcy funkcjonariuszy, oczywiście większość na ścianie wschodniej jako granicę zewnętrzną Unii Europejskiej, ale w rzeczywistości ten potencjał to ja szacuję, to jest gdzieś do ośmiu tysięcy funkcjonariuszy na całej ścianie wschodniej. Z tego dwie trzecie funkcjonariuszy to, to jest tak naprawdę administracja, czyli obsługa przejść granicznych, obsługa systemów, obsługa wszelakiej administracji związanej z granicami. Realnie granicy w czasie rzeczywistym może chronić całą, całej granicy wschodniej, myślę, że pięciuset maksymalnie funkcjonariuszy. A mówimy tutaj o pięćset trzydzieści pięć kilometrów granicy z Ukrainą, prawie czterysta tysięcy, czterysta kilometrów granicy z Białorusią. Więc ja tutaj, żeby Państwu zobrazować tą sytuację, to tylko powiem, że gdyby zrobić nasycenie granicy wschodniej, żeby w czasie rzeczywistym co dziesięć metrów stał funkcjonariusz albo żołnierz, to trzeba by około stu tysięcy żołnierzy. Polska armia po prostu tyle nie ma, bo to razy trzy, prawda? Czyli nie na tym rzecz polega. Jeżeli dojdzie do dużej presji migracyjnej, to nawet siły wojskowe, które znajdują się po prawej stronie Wisły, nie będą w stanie doprowadzić do uszczelnienia tych granic na tak dużym terenie przy rotacji. Nawet Wojska Obrony Terytorialnej nie mają szans, bo na przykład Brygada Podkarpacka w czasie rzeczywistym nie będzie w stanie wystawić więcej niż pięciuset żołnierzy, bo tutaj trzeba mówić o rotacji, a żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej też nie mogą bez końca, jeżeli nie ma stanu wojny, miesiącami pilnować granicy. Więc te problemy są bardzo ważne, więc jeżeli Polska nie da wyraźnego sygnału, że należy już budować granice, budować płoty, to możemy się spodziewać, że wielu przemytników, przestępców będzie kierowało na kierunku polskim te masy nielegalnych migrantów.
Hmm. W związku z tym też chciałbym zapytać, czy Polska powinna zwrócić się do innych krajów europejskich o pomoc w uszczelnieniu tej wschodniej granicy?
No, na, na pewno myśmy pomagali, ale to jest problem także Brukseli. Przecież nasza granica wschodnia to jest granica wschodnia Unii Europejskiej. I tutaj to Niemcy powinni być zainteresowani, Francuzi tym, żeby, bo to, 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 to są jakby docelowe kraje, do których ci ludzie zmierzają. Ja tylko Państwu zwrócę uwagę, że niedawno Saksonia zbudowała na Odrze, na granicy z Polską, płoty związane z tym, żeby się dziki nie przemieszczały i choroba A S F po prostu, żeby nie przemieszczała się wraz ze zwierzętami na teren Niemiec. Także Niemcy mają naturalną, naturalny płot w postaci Odry i dodatkowo jeszcze w Saksonii mamy po prostu płoty.
No tak, też warto zauważyć, jaki jest kontrast między zabezpieczeniem Niemiec, które są, w których granica jest tak naprawdę wewnętrzną granicą Unii Europejskiej, a tym, jak jest zabezpieczona nasza wschodnia granica, która tak de facto jest znacznie ważniejsza dla bezpieczeństwa całej Unii Europejskiej. I też tutaj jest taka kwestia, co mówi prawo międzynarodowe na temat tych osób, które już nielegalnie dostaną się na terytorium na przykład naszego kraju. Czy taką osobę można wówczas deportować? Mówimy o sytuacji, w której jest to powiedzmy imigrant z Afganistanu, który jest w stanie wojny.
Nie można już na razie nic zrobić i wydaje się, że przez lata nie będzie można robić. Bodajże trzy miesiące temu Duńczycy podjęli decyzję o odsyłaniu imigrantów z Afganistanu do Afganistanu. Tak samo Niemcy deklarowali, że wyślą ich do Grecji, będą utrzymywać, czyli do pierwszego kraju Unii Europejskiej, skąd przybyli. Podobne, podobnie mówił kanclerz Niemiec. Nie można odesłać osoby do kraju, w którym, że tak powiem, czeka ich prawdopodobnie śmierć. Więc ci, którzy się dostaną do Polski, w Polsce na dziesiątki lat już pozostaną, bo tutaj nie będzie innego wyjścia. Białoruś wypowiedziała umowę o readmisji, czyli jeżeli nielegalny imigrant nielegalnie przekroczy granicę z Polską, to w świetle prawa polskie służby graniczne oddają go, ją, tę osobę Białorusi i Białoruś podejmuje dalsze czynności. Na razie to działa z Ukrainą, ale tutaj też, jeżeli nastąpi duża przerwa, presja migracyjna, to, to możemy mieć do czynienia z sytuacją, że Ukraina nie będzie w stanie odbierać tych nielegalnych imigrantów. Niektórym z Państwa może się wydawać, że to jest problem afgański, to jest problem iracki, że czasowy, że może po co budować takie płoty. Ja Państwu powiem tylko tyle, że w Afryce w najbliższych dwóch dekadach przybędzie miliard osób.
Czy Europa liczy około siedemset milionów, czyli więcej niż ma w tej chwili Europa. Klimat się ociepla, znaczne połacie Afryki pustynnieją i ludzie będą w sposób naturalny migrować na północ, szukając lepszych, dogodniejszych warunków do życia. Czyli to nie jest problem, że my w tej chwili damy odpór nielegalnej migracji, bo ona zacznie być elementem trwałym, ta migracja w kierunku właśnie Europy. I, i tutaj, jeżeli ktoś się zastanawia, czy budować takie płoty, czy nie, to proszę sobie tylko uzmysłowić to, że jeden imigrant kosztuje dziennie jego pobyt w Polsce około stu złotych. Razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni to mamy trzysta ponad sześćdziesiąt tysięcy. Jeżeli tych migrantów wejdzie do nas powiedzmy tylko dziesięć tysięcy, to mamy ponad trzysta sześćdziesiąt milionów. I to jest koszt stały, a do tego należy doliczyć koszty pośrednie, które są związane z tym, że trzeba wzmocnić ilość funkcjonariuszy Straży Granicznej, służb specjalnych, ośrodków, trzeba rozbudowywać infrastrukturę, trzeba lokować, trzeba budować mieszkania dla tych ludzi. To jest, to jest gigantyczny wysiłek i jeżeli my dzisiaj nie będziemy w stanie obronić granic, to tak naprawdę spotkamy się z, z problemami, z którymi dzisiaj boryka się Szwecja, która nie chce słyszeć ani jednym już imigrancie, gdzie w Szwecji, w Malmö czy Sztokholmie, w wielu dzielnicach praktycznie nie stosuje się już szwedzkiego prawa. W Szwecji dochodzi rocznie do około dwustu pięćdziesięciu zamachów bombowych. Współczynnik morderstw jest trzy razy większy niż w innych krajach Unii Europejskiej. I, i, i my musimy sobie z tego zdawać sprawę. To nie jest kwestia straszenia, tylko to jest kwestia realnych konsekwencji przyjmowania imigrantów, zwłaszcza z państw, gdzie ci ludzie dopiero w drugim, trzecim pokoleniu będą w jakiś sposób się asymilować, jeżeli w ogóle będą.
No właśnie, bo tak też najczęściej, kiedy jest taka debata publiczna, to przeciętny mieszkaniec Polski myśli sobie, że ten problem tak naprawdę w ogóle nas nie dotyczy. Tak na koniec jeszcze chciałem zapytać, jakie mogą być jeszcze inne realne zagrożenia dla takiego właśnie przeciętnego obywatela z powodu takiej niekontrolowanej imigracji?
Przede wszystkim musimy sobie zdawać z tego sprawę, że jeżeli ci imigranci zaczną w większych ilościach przebywać na terenie Polski, bo przez tylko pewien czas można ich trzymać w ośrodkach odosobnienia w zakresie właśnie, można powiedzieć, w formie internowania czasowego, później oni będą rozdysponowywani po poszczególnych gminach.
Ci ludzie mają zupełnie inną percepcję, tak jak mówiłem, wychowali się w innych warunkach, obowiązuje ich prawo zwyczajowe zupełnie inne od naszego i będzie to rodzić bardzo duże konflikty, bo tutaj zwłaszcza Polacy bardziej dbają o przestrzeganie zasad, które obowiązują w naszym społeczeństwie, niż wiele społeczeństw Zachodu, które przymykają oczy i jakby żyją w dwóch różnych światach. U nas to może rodzić bardzo duże napięcia społeczne i, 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 i tutaj też wielu powinno sobie zdawać z tego sprawę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Państwa.